Cześć! Dzisiaj postaram się Wam odpowiedzieć na kilka istotnych pytań dotyczących swingu. Istotą swingu jest odbudowa i wzmacnianie najważniejszych wzorców ruchowych człowieka. Do tych właśnie wzorców należy transfer mocy w przód poprzez wycofanie i dynamiczny wyprost bioder. Moc, którą uzyskujemy poprzez odpowiednią pracę bioder, znajdzie zastosowanie praktycznie w każdej naszej aktywności i w zasadzie w każdym sporcie. Dobrze wykonany swing zaangażuje 99% mięśni naszego ciała. Wzmocni nasze biodra, plecy, uaktywni nasze pośladki, poprawi naszą postawę i wyleczy nas z typowych dolegliwości związanych z kręgosłupem. Na poziomie ogólnorozwojowym każdy dobrze skomponowany program treningowy powinien zawierać w sobie swing. To tak ważne ćwiczenie, że rezygnowanie z niego oznacza rezygnację z dalszego progresu. Nie istnieje coś takiego jak optymalna długość serii swingu. Istnieje natomiast pewna granica, przy osiągnięciu której powinniśmy bezpiecznie odłożyć odważnik na ziemię. Jest to moment, w którym zmęczenie nie pozwala dalej utrzymać wymaganej w swingu jakości oraz jego intensywności. Czucie własnego ciała w trakcie wykonywania wielostawowych ruchów to jeden z podstawowych atrybutów każdego atlety. Jeśli więc wykonując swing patrzysz się w lustro, tak naprawdę korygujesz to, co widzisz, a nie to, co czujesz. Prawidłowy oddech to twoja druga siła. Jeśli nie potrafisz oddychać w sposób biomechaniczny, z pewnością nie potrafisz również poprawnie wykonać swingu według metody hardstyle.
Podstawową różnicą pomiędzy swingiem wykonywanym według metody hardstyle a tak zwanym American swingiem, czyli swingiem, w którym unosimy odważnik nad głowę, jest to, że w metodzie hardstyle celem jest wygenerowanie jak największej mocy w każdym wykonywanym ruchu. Natomiast w American swingu celem jest zaoszczędzenie jak największej mocy w każdym ruchu. Jeśli chcesz unosić odważnik nad głowę i tym samym przenosić moc w górę, odpowiedź jest prosta. Zamiast swingu wykonuj snatch. W metodzie hardstyle możemy wykonywać swing w trzech różnych konfiguracjach. Pierwszą i podstawową formą to swing wykonywany oburącz jednym odważnikiem. Drugą, bardziej skomplikowaną formą to swing wykonywany jednym odważnikiem, lecz jednorącz. Trzecią i zarazem najbardziej skomplikowaną formą wykonywania swingu według metody hardstyle to swing wykonywany dwoma odważnikami oburącz.